To nieprawda, że lilaki nie zmieniają kolorów na jesień, to znaczy większość nie zmienia i zrzuca liście, ale tutaj jest Krasavitsa Moskvy, która jest lilakiem moim zdaniem doskonałym. Pięknie pachnie, przepięknie kwitnie, jest bardzo odporna na przymrozki i jednocześnie przebarwia się na jesieni. No musi być wyjątkowo niekorzystna jesień, bardzo duże mrozy w tym okresie zmieniania kolorów liści, żeby ona nie zmieniła koloru na taki limonkowy. No może nie jest jakoś mega atrakcyjna w porównaniu do innych krzewów, ale zobaczcie, tutaj obok jest lilak Masena, który już dawno zrzucił liście i on nigdy się nie przebarwia, a krasawica co roku, prawie co roku jest pięknie przebarwiona. Mam też Minkarla, czyli Rose de Moscow, który jest sportem krasawicy, który również bardzo ładnie się przebarwia na jesieni, więc to nie jest tak, że wszystkie się nie przebarwiają. Ja mam jeszcze jednego lilaka, który na czerwony kolor się przebarwiają mu liście, więc szukajcie takich rozwiązań, żeby i wiosną, i jesienią było ozdobne.